Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kanciastego Bohatera na modach. W dzisiejszym odcinku przejdziemy się do tamtego punkciku, czyli Nowa Wieża 1, która jest, jak widzicie, oddalona od mojego domu około 600 kratek. <clears throat> Jakieś ważne informacje co do tego odcinka to na pewno jest jedna z nich, że dodałem nową modyfikację. W końcu zdecydowałem się dodać modyfikację Thaumcraft, która dodaje nam multum, multum, multum nowych rzeczy. Artefakty, odkrycia, te sprawy. Kiedyś mnie już o tą modyfikację prosiliście, ja nie chciałem jej dodać, ale teraz właśnie się skusiłem na to i ją dodałem. Jeszcze jedna informacja to założyłem niedawno fanpage'a. Link do niego oczywiście będzie w opisie. Jeżeli zapomnę dodać go w opisie, bo znając mnie mogę coś zapomnieć, to na kanale jest odnośnik również <clears throat> do fanpage'a. Tam będę umieszczał, czy już raczej zacząłem umieszczać informacje odnośnie kiedy będzie pojawiać się jaki odcinek, mniej więcej, jak również różne inne tam pierdoły. <laughs> No, mieliście okazję na przykład zobaczyć obelisk, który znajduje się akurat niedaleko tej wieży, co właśnie sugerowało dodanie modyfikacji Thaumcraft. Dobra, bez gadania zbędnego. <clears throat> Dzisiaj zrobimy taki mały teścik. Tak, biorę całą zbroję z czerwonej materii. To oczywiście sakiewkę muszę wziąć. Wezmę może... O właśnie, nieskończoność. Możemy wziąć? Możemy wziąć. Wtedy <clears throat> nam tylko jedna strzała jest potrzebna. Złote miecze nie, kilof być może. No i okej. I teraz tak, zrobimy to w taki sposób. Teraz mam na sobie diamentową zbroję. Oczywiście zmienię to mniej więcej w taki sposób, że zostawię na razie tylko tą zbroję. Jeżeli nie będziemy dawać rady sobie z bossem, to po prostu zobaczymy potem. To zmienię pewnie, czy tam założę po prostu całą zbroję, wtedy będę niezniszczalny. Zaraz, zaraz, zaraz.
Dlaczego akurat idziemy do tej wieży? Ponieważ w tych wieżach, ta wieża została stworzona tam na nowym terenie. <clears throat> No i właśnie, miałem dosyć duży dylemat, co zrobić z moim save'em, gdy dodałem modyfikację Thaumcraft, ponieważ ona dodaje m.in. właśnie obeliski, jak również artefakty, które to wszystko się generuje na nowym świecie, a tutaj wszędzie jest stary świat, <clears throat> znaczy stary, no 1.2.5 dalej jest, ale jednak stary przed dodaniem modyfikacji. I mam takie szczęście, że w tamtą stronę po prostu nie szedłem. Byłem już tam, tam, tam nawet byłem i w tamtą stronę jakoś się zbytnio nie zapuszczałem i dosłownie tak po tych 500 kratkach zaraz zaczynają się nowe tereny. No i tam zaczynają się generować właśnie te kryształy, nie kryształy, obeliski i artefakty. No, więc nie będę tworzył nowej mapy. Po prostu będziemy musieli nieco dalej chodzić w tamtą stronę. Bardzo teraz mi się podoba właśnie to, że w tych wieżach są artefakty. Już sprawdzałem to na Creative'ie i było ich naprawdę multum, bo myślałem, że będzie tam, wiecie, po kilka, tak jak nieraz były tam takie pierdoły w tych skrzynkach, to teraz naprawdę te artefakty to jest super sprawa. No oczywiście będę się musiał teraz uczyć tej modyfikacji, bo jest ona dla mnie całkiem nowa. Nie znam się kompletnie na niej, nie wiem co jak łączyć, wiem, że jest dużo mechanizmów, wszystkiego, to trzeba będzie ogarniać. No ale tak samo jak było z modyfikacją Equivalent Exchange, również sobie z czasem z nią będę radził. I co jeszcze? Mam do Was taką prośbę, ponieważ właśnie dodałem tą modyfikację i nie mam pojęcia, w jaki sposób zrobić, żeby w Twilight Forest również w labiryntach czy w jakichś innych lokacjach były artefakty w skrzyniach. <clears throat> Czytałem trochę na stronie modyfikacji, że tam trzeba wejść w plik konfiguracyjny modyfikacji i zmienić tam z nieprawdy na prawdę. Tam taki jeden pliczek jest, co też uczyniłem, jednakże to dalej nie działa i nie wiem, czy coś jeszcze można dodać, jak to ogólnie działa. Tu jest właśnie ten obelisk, do którego się za jakiś czas być może wybierzemy, jeżeli już zdobędę kryształy i w ogóle, i w ogóle. Ciekawe, co tam będzie. A teraz idziemy do wieży. Z bossem będziemy walczyć właśnie w taki sposób, że będę koło niego latał i napieprzał go moim mieczem. Zastanawiałem się, czy nie zrobić przypadkiem miecza z czerwonej materii, a jakoś zbytnio mi się nie chciało. Tak na chwilkę tylko zobaczę.
Aha. Dobra. Patrzę, bo wiecie, bo tu może mogą być te kryształy. Jednakże nie mam pochodni. Wiedziałem. Miałem sobie napisać tabliczkę, żeby nie zapomnieć pochodni, ale nawet o tej tabliczce zapomniałem. <laughs> Dobra, innym razem po prostu, jak będę miał pochodnie. Jak widzicie, takie dziwne tu się tereny powygenerowały. Pewnie to jest spowodowane tym, że gdzieś w tych terenach są kryształy. Tam też takie duże, wysokie to. Ale to będziemy musieli sprawdzić sobie kiedy indziej. Dzisiaj sprawdzamy. Yeah. Dzisiaj zbieramy artefakty, które nam się kiedyś przydadzą. W sumie nie musimy po schodach iść. Moglibyśmy po prostu lecieć do góry. Ale dużo. Jest, jest. O, pochodnie, dobra. <laughs> Przydadzą się. Ale pójdziemy po schodach. Wiecie, tak w starym stylu. Wow. Super, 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 super. Super. Czekajcie, mam na pewno? Mam, no dobra. Dobrze, mamy ten pierścień. W razie gdy spadniemy, to... No w sumie nie spadniemy, bo możemy latać, ale wiecie. Gdybyśmy spadli, to nie dostaniemy obrażeń. O, ale artefaktów fajnie dużo. Ciekawe w sumie, ile z tego odkryję, bo ponoć bardzo taka maszyna, która jakby... O! Miecz mamy. O, ale fajnie. Ponoć maszyna, która jakby... Maszyna, nie wiem, stół, który odkrywa jakby te różne receptury, pochłania bardzo dużo tych artefaktów. Dlatego też to się może wydawać dużo, jednakże nie wiadomo, jak będzie w przyszłości. Dobra, resztę nie zbieramy. To mi ingot. Jakaś nowa. Nowy minerał. Yeah. O! Hall of the Mystic. Mam jakąś ciupagę. <laughs> Mistyczną. Niszczymy, niszczymy. Nie liczę poziomów w sumie, ile jeszcze brakuje mi do bossa, ale pewnie zaraz, gdy zechcę otworzyć skrzynię. Fuck! Lol. Halo. A gdzie jest?
What the fuck? Gdzie jest boss? Wcześniej jak dawałem ten punkt, to on tutaj był. Ale go nie zabiłem przecież. Lol. Nie rozumiem tego. Nawet diamentów nie ma, tylko artefakty. Nie wiem naprawdę, co się stało. Myślałem, że będzie ciekawiej. Mamy trochę artefaktów, ale ogólnie... O co chodzi? Kurna. Dobra. Nie mam pojęcia. Gdybym pokonał bossa, czego nie zrobiłem, to tutaj wieży by nie było, szczerze mówiąc. I nie wiem naprawdę, o co chodzi. Nie pytajcie się mnie, bo nie wiem. Pierwszy raz coś takiego mam. Coś może się skraszowało. Ja nie wiem, czy przypadkiem nie edytowałem też pliku konfiguracyjnego tej modyfikacji, bo chyba chciałem coś pokombinować, żeby to się w Twilight Forest spełniło. Ponoć też coś takiego jest. O. Więc naprawdę ciężko mi powiedzieć teraz, o co chodzi. He. Łatwo mi cię... Ała! Łatwo mi cię zabić. No dobra, niełatwo. O, artefakcik. Cześć. What ty? Bydlaku ty. <laughs> Okej. Jesteśmy niezniszczalni, więc założymy sobie zbroję zwykłą. Znaczy, no, zwykłą. No nie zwykłą, ale zwykłą. No, załóż. Już na wyczerpaniu ją mam, ale jeszcze mam. Okej. No to co, to może polecimy jeszcze dalej w poszukiwaniu właśnie jakichś wież. Zobaczymy, czy tam będą te bossy. Bo szczerze mówiąc nie rozumiem, dlaczego tutaj nie ma. Czy coś mi się z modyfikacją... Jeżeli w następnej wieży, jaką znajdziemy, czy jeżeli, o ile znajdziemy właśnie, nie będzie bossa, to przeinstaluję tą modyfikację, bo nie wiem, o co chodzi. Dobra, i 3 pochodnie poszły się ebać. Okej. Okej. Tak wchodzę, bo właśnie szukam tych kryształów być może. O! O, proszę bardzo. Chciałem <laughs> i mam. Co my tu mamy? Takie pustki.
No to ale fajne, ze sandstone'a. Sandstone'a, kurde. Takie jeszcze nie spotkałem, szczerze mówiąc. Tu nic nie ma, nic nie ma, nic nie ma. Też nie wiadomo, czy na powierzchni też występują kryształy. O, wioska. A w wiosce też mogą być może te... Czekajcie, ten taki domek... To u kowala jest, kurde. Tu nie będzie. Cześć. O. <laughs> Tu chyba Husiek był. <laughs> Tylko dirt pozostał. Dobra, nieważne. Nie ma kowala, kurde. Bo u kowala zawsze są skrzyneczki. Jednakże nie widzę kowala. O, czekajcie. X-raya. O nie no. Czasem można fajnie skorzystać z tego błędu, że... No i co? Jest boss. To kurde, to czemu tam nie było? Nie rozumiem tego. Naprawdę. Nie kapuję. Dobra, mniejsza o to. Idziemy po artefakty. Cześć. O, je, o. Kolejne jakaś magiczne narzędzie. Jep. Jep. Fajnie, dużo sandstone'a, ale nie mogę go zebrać kilofem. Aha, nie ma jeszcze schodków z sandstone'a. Coś mnie się pomyliło. Nie ta wersja. To w 1.3 chyba będzie, tak? Tak. Chyba tak. Dobra. Dobra. O. O, o. Same jakieś narzędzia. No co? No zbieraj. Lol. O co chodzi? Co jest? <laughs> Nie rozumiem. Nie mogłem zebrać, nie chciało mi się zestakować artefakty. To jakiś dziwny... O, patrzcie. Lo, wcięło mi! Było 10, dodałem 1, jest 10. Co za błąd. Jaki kurna... Dobra, robi się ciemno. Ale czekajcie, to. Nie to. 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 Żeby nie było. <laughs> Bo tutaj już, no, jest boss, wiecie. Czyli mamy jakieś dziwne bugi. Nie wiadomo, czym one są spowodowane. Ponieważ Minecraft uruchamia mi się normalnie. W miarę, jak to na Minecrafta tam przystało. Żadne błędy mi nie wyskakiwały jak do tej pory. A tu widać, nie mogę sestakować artefaktów. To jest dziwne.
A teraz mogę. Patrzcie, i teraz dodało. O co chodzi? Dobra, nieważne. Idziemy dalej. Do bossa. Jep. Jep. O, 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 da, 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 da. Fajnie, będziemy mieć dużo, dużo pierdół. No i patrzcie, znowu nie mogę zebrać. Co za bieda. Dobra. Czyk, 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 czyk. No. A, walę cię. No, a te... Nie, no nie rozumiem. Dobra, to będziemy po prostu wrzucać jako tako i będziemy jakoś to uporządkować, bo coś mi nie gra z tymi artefaktami, nie wiem, o co chodzi. O, znowu. No trudno. O, znowu. Dobra. Wrzucamy, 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 wrzucamy. Wrzucamy, wrzucamy. No. To jakby niektóre artefakty były uszkodzone, bo nie wiem co. Wow, trochę już tego mamy. Super, super, super. Bardzo się cieszę. Dobra, dobra. Moje artefakty, moje. No. Moje, moje. No, teraz mi się aż chce chodzić do tych wież, bo chociaż będę miał co zbierać, nie? Tylko mówię, żebyście napisali mi w komentarzach, jeżeli wiecie. Okej. Jeżeli wiecie, co zrobić, żeby w Twilight Forest również były artefakty. Bo wiem, że tak można zrobić, ale nie mogłem znaleźć, jak to zrobić. Ale jaki sposób znalazłem, nie działał. Okej, no to teraz zrobimy to w tym stylu, że lecimy tu. Gindziadu, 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 gindziadu. A ja latam. Hehehe. Ja latam, ja latam, ja latam. Nie, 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 nie. A i już mu się pewnie życie odnowi, bo z tego, co czy pisaliście kiedyś, to jak spada mu się życie odnawia. Szmato, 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 szmato. Gin, szmato, gin, szmato, gin, szmato, gin, szmato, gin, szmato, gin. Gin, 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 gin. Szybko. Wow, ale artefaktów. Szybko zbieraj, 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 zbieraj. Zbieraj, no, zbieraj to. I uciekamy. Zebrałem wszystko. A, już za późno.
Raczej wszystko. To, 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 to nie. To, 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 to. No, patrzcie, ile mamy narzędzi. Siekiera, miecz, miecz, kilof, kilof, łopata, łopata, motyka. Siekiera, motyka. 10, 21, 32, 43, 21. No super. Super. Jak na dwie wieże to jest super. Dobra. No, znowu nie zniknęła cała wieża. I teraz tak, w którą stronę? Bo chyba zaraz zakończymy odcinek. Trwał około 20 minut. Boss tutaj był, więc wszystko niby działa. Ale czemu tak jakoś dziwnie to działało, to nie wiem. <clears throat> Dobra. No to dzięki wam wszystkim za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się wam podobał. Oczywiście oceniajcie według własnych <laughs> upodobań. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pewnie będę go nagrywał zaraz po tym. Robię sobie dzisiaj, wiecie, taką sesję nagrywania. Kilka naraz. O, co to? Te takie punkciki to są chyba wszystko kryształy. Tak podejrzewam przynajmniej. No, dobra, więc do następnego odcinka i cześć.